Za chwilę historia o tym, że warto jest mówić rzeczy, ale trzeba wiedzieć, jak mówić. Czasami trzeba mówić, żeby co powiedzieć, żeby nie powiedzieć, a jednak, żeby ta osoba, do której się mówi, zrozumiała, mimo że może nie do końca wiedzieć, o co nam chodzi, aczkolwiek sytuacja jest jak najbardziej konkretna. Zapraszam Państwa teraz bardzo serdecznie na pucharek.
Nie no, naprawdę. Nie zdążę na swoje spotkanie. Panie doktorze,
Tak, pani prezes?
czy są już gotowe te wyniki badań?
Oczywiście.
Zapraszam do mnie szybciutko.
Już mogę?
Tak, proszę.
Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry, panie doktorze. I co?
Cudownie, pani prezes. Ja zrobiłem prześwietlenie temu zwierzęciu, ale czegoś takiego to ja w życiu nie widziałem. A proszę mi uwierzyć, ja już widziałem wszystko. Ja już widziałem takie rzeczy, których nikt nie widział. Ja na przykład widziałem, jak Krzysztof Piątek strzelił bramkę w sobotę. Dlatego zrobiłem temu koniu prześwietlenie.
Tak.
Prześwietlenie telefonem. To jest zdjęcie RTG, bo mam takie złącze USG. I proszę bardzo, oto jest zdjęcie tego konia.
No i co my tu mamy?
Ten koń ma wszystko. Ten koń ma lordozę, sklerozę, fąfozę, pierdziozę i konsekwencje pierdziozy śmierdziozę.
O Boże.
O, jeszcze ma foliozę. A, mało tego.
Tak?
Ten koń jako małe źrebie nie nosił wkładki ortopedycznej, dlatego ma płaskostopie.
No niesamowite.
Tak. Proszę, to wszystko widać na zdjęciu.
No a to co to jest?
A to jest kuślawy paluch.
Konia?
Nie, mój. Chce pani spróbować?
No nie, ale panie doktorze, no co pan radzi?
Nie. Tak. Coś na odświeżenie oddechu, bo wali pani z paszczy jak z nadrzecznej chaszczy.
Nie dla mnie, dla konia.
A, koniu.
Tak, szybciutko.
Koniu proponuję przejście na wcześniejszą emeryturę.
Tak?
Tak? I zbilansowaną dietę. Bogatą w błonnik. W błonnik marki Koniczyna. Koniecznie czterolistna, bo przynosi szczęście. Prawda? Czyli musi być błonnik i koń musi dużo pić. Woda, woda i jeszcze raz.
Woda.
Tak jest, błonnik, dobrze. Także oprócz tego polecam również siebie. Tu jest moja wizytówka, a tu nie.
Hmm? Dziękuję bardzo.
Wyśmienicie. Proszę bardzo, raz jeszcze. Tu jest moja wizytówka, a tu nie.
Dziękuję raz jeszcze.
Oczywiście, raz jeszcze, to jest najlepszy pomysł. Tu jest moja wizytówka, a tu nie.
O Boże. No świetnie.
Mam jeszcze jedno na bis.
No to dziękuję.
Tu jest moja wizytówka, a tu nie. Polecam również siebie, bo jak pani wie, jestem jeszcze homeopatą, osteopatą, a odtąd dotąd ciuś, ciuś, ciuś psychopatą.
Tak. O.
Dobrze, panie doktorze.
Pani prezes, ponadto specjalizuję się w świńskich jelitówkach u ludzi.
Tak? O mój Boże. O.
Więc gdyby się okazało, że wśród swoich znajomych ma pani jakąś świnię, dzwoni pani do mnie, ja przyjeżdżam, związuję jelita i się już nie wysra, nie? Także
Świetnie, panie doktorze, ale tak.
pani prezes, jeszcze jedna rzecz. To jest takie trochę dziwne, bo tak.
Co jeszcze?
Albo jest tutaj u pani przeciąg, albo wypadł mi czopek. Powiem tak, brązowy jest mój, od razu go odłożyć. Nawet jakby kusiło, nie brać, nie ciumciać.
Dobrze, panie doktorze. Mamy obgadane, ale proszę mi pomóc, bo to już jest trzeci koń w tym miesiącu.
Tak jest. A konie padają jak muchy.
No my musimy to zakończyć.
A po prostu trzeba z tym skończyć jak węzeł gordyjski.
Ale jak to zrobić, panie doktorze, no?
Jednym cięciem pożegnać się i po zawodach i nie ma tematu.
No to mówię właśnie to.
To trzeba zrobić.
Tak, ale przecież jak to zrobić, jak on po prostu całe życie z tymi końmi, on się normalnie w siodle urodził.
A nie w szpitalu?
Mój Boże, jeden głupszy od drugiego, no.
To samo powiedziałem, jak ich zobaczyłem.
Proszę zawołać go.
Kogo?
No, Marcina.
A, bo to o niego chodzi.
Tak.
Ale ma pani świetne pomysły.
Panie doktorze, w tej chwili proszę mi go zawołać.
W tej chwili.
Tak.
Marcin! Marcin!
Co jest?
Pozwól do nas ino chybko.
Pędzę galopkiem.
Chodź tutaj z tempem.
Marcin, no wszyscy dobrze wiemy, że jesteś świetnym dżokejem, że masz za sobą wspaniałą karierę, mnóstwo nagród, pucharów, ale ostatnio jakby...
Co?
Kurde, podżerasz koniom owiec, no.
Słucham?
To może inaczej, no. Może niech przemówi obraz.
No.
Marcin, ten rysunek wykonał mój 8-letni syn. Zobacz.
Błażejek.
Tak. To jesteś ty. A to koń, z którego przed chwileczką zszedłeś. Rozumiesz, o co nam chodzi?
O Boże.
No właśnie.
To narysował ośmiolatek?
Tak, mój syn.
Ale gówno.
Marcin, nie to jest istotne. Co ty, marszandem nagle jesteś? Marcin, czy nie przyszło ci do głowy, czy nie pomyślałeś przez chwilę, że mimo tego, że masz niski wzrost, po wejściu na konia szorujesz nogami po ziemi?
Twoje konie biegają w klapkach na oczach.
Ale wszystkie konie biegają w klapkach na oczach.
Ale tylko twój ma je po to, żeby nie widział, kto na niego wsiada.
Ja odnoszę wrażenie, że chcecie mi coś powiedzieć, ale nie do końca wiem co.
Rozumiesz? Rozumiesz? Co ty robisz?
No, jak stresuję się, to podjadam.
No właśnie.
No właśnie. Panie doktorze, mam nadzieję, że to nie jest jeden z naszych koni. A propos podjadam. Marcin, a pamiętasz Wielką Warszawską? Pamiętasz?
Mhm.
Wszystkie konie ruszyły. Nawet twój. Ale ty zostałeś, bo się zaklinowałeś.
Ja czuję, że chcecie się mnie pozbyć. Ale nadal nie rozumiem dlaczego.
No ale Marcin, zrozum.
Podajcie mi jeden. Jeden jedyny powód, dla którego nie mogę być dłużej dżokejem, no.
Nie wiem, może tak. Marcin. Spróbuję, nie gwarantuję, ale spróbuję. Uff, Marcin. Koń waży średnio 500 kilo. Dżokej w stroju i z siodłem może ważyć
Maksymalnie.
maksymalnie 10% wagi konia.
No i?
Kurwa, Marcin, nie możesz jechać na czterech koniach naraz! Kurwa. A Karino nie został sprzedany, tylko się leczy ze stresu pourazowego.
Marcin, a słyszałeś powiedzenie kość ci w dupie nie pęknie?
No słyszałem.
To jemu pękła.
Zaraz, jak? Zespół stresu pourazowego? Przecież mówiliście, że jakiś pan kupił go córce.
Marcin, nie, to jest teraz istotne, no. Ty jesteś po prostu za...
Powiedz mu! Pani niech to zrobi.
Konie nie mają z tobą lekkiego życia.
Ja już nie wierzę w żadne wasze słowo. Wiecie co? Odchodzę! Swołujcie się! Karino!
No, nie było tak źle. Powiem pani, ja myślałem, że będzie gorzej, że się nie obędzie bez dramatycznych scen, bez wrzasków, bez wyzwisk.
Chuje!
Ja to się bałam, że się na koniach wyżyje.
Chuje gniadę!
Dobra, pozbyliśmy się dżokeja Groszka, ale wie pani, no.
No tak.
Za tydzień jest Wielka Pardubicka, musimy mieć dżokeja. Ja co prawda dałem ogłoszenia do wszystkich szanujących się portali jeździeckich, dałem ogłoszenie do ihaha.com, do szpicruta.pl, do najeźdźca.de, ale wie pani, no.
No tak.
Potrzebujemy dżokeja na już.
Dżokeja na już.
Tak jest.
Panie doktorze, zapraszam na pierwszą jazdę!
Ła! Dawaj, żeż pani!
Ja! Jedziemy!
Chodź pani!
Woohoo!
Jecha, a ty!